Cześć, z tej strony Roxana.
A z tej strony Weronika.
I w dzisiejszym dniu są dni otwarte naszej szkoły.
I uwaga, z tej okazji postanowiliśmy nagrać podcast, który będzie polegał na tym, że będziemy przeprowadzać wywiad z tegorocznymi ósmoklasistami oraz siódmoklasistami, którzy przyszli na dni otwarte do naszej szkoły. Jeżeli chcecie usłyszeć ich zdanie, to zapraszam. Cześć, jak macie na imię?
Nazywam się Oskar.
Kasper. I Mariusz.
Z jakich szkół jesteście?
Jesteśmy ze szkoły więckiej.
W ósmej klasie?
Tak.
Okej, jak podoba Wam się nasza szkoła?
Na tym poziomie, co oglądaliśmy tą szkołę, to jest, nam bardzo się podoba i mamy plany tutaj iść do tej szkoły.
Na jaki profil?
Ja tutaj z Kasprem idziemy na mundurówkę, na klasę mundurową.
Okej, rozumiem. A byliście na przykład na strzelnicy dzisiaj?
Tak, byliśmy, strzelaliśmy, jest super.
A jak myślicie, jak pójdzie Wam na egzaminie ósmoklasisty?
No myślę, że dobrze. No aktualnie to jest dobrze, dobrze nam idzie.
Super, cieszę się. A jaką lekturę obstawiacie na egzaminie ósmoklasisty?
Na próbnym było Quo Vadis, to myślę, że na prawdziwym będzie... No, obstawiamy, że będzie opowieść wigilijna, było fajnie.
Rozumiem, bardzo łatwa, bardzo fajna książka. A interesujecie się czymś? Jakieś zajęcia pozaszkolne, coś takiego?
Ja tutaj z Kasprem, no i z Mariuszem, no e-sportem. Gramy w gry różne.
Ogólnie wojskowo-sportowy u nas jest w szkole, więc dużo WF-u będziecie mieli, a poza tym to jeszcze są różne takie kluby pozaszkolne, pozalekcyjne, gdzie też właśnie tam sport jest. No to dziękuję za wywiad.
Więc przedstawcie się.
Nikola Łokietek.
Oliwia Gral.
I z której klasy jesteście i z której szkoły jesteście?
Klasa ósma, zespół szkolno-przedszkolny w Więckach.
Klasa ósma, zespół szkolno-przedszkolny w Więckach.
Okej, świetnie. W tym roku piszecie egzamin ósmoklasisty oraz zmieniacie szkołę. Więc jestem pewna, że choć trochę się stresujecie, ale nie ma czym. A stresujecie się?
Troszkę tak. Bardziej tym, czy chodzi o znajomości i tak ogólnie.
Ja się w sumie tak szczerze nie stresuję, bardziej myślę o tym, czy znajdę jakichś, nie wiem, przyjaciół nowych i w ogóle jak tutaj jestem długo w ósmej klasie, no to tak trudno trochę.
No to nie ma się czego bać, ja też się strasznie tego bałam, ale ja też nawet po zmianie szkoły, gdzie po prostu w sumie w połowie roku weszłam tam do tej klasy, to i tak mnie miło przyjęli, co było naprawdę takie bardzo miłe i bardzo kocham moich znajomych z tej szkoły i wybranie tej szkoły też było naprawdę cudownym wyborem jak dla mnie. I czy któryś z was się wybiera do nas?
Ja planuję tutaj przyjść na biolchem.
Ja raczej nie, stwierdziłam, że do liceum tak no nie bardzo się nadaje, wolę iść do technikum.
Okej, świetnie. I jeszcze jedno pytanie. Jakie wyniki obstawiacie z egzaminu ósmoklasisty?
Ja polski tak chciałabym na 80 mniej więcej procent, a matematykę tak na 70, angielski też około 70.
Ja na matematykę oby więcej niż 10 na pewno. Angielski to celuję wysoko, tak 90%, a polski ponad 80%.
Okej. Ja wam życzę jak najlepszych wyników oczywiście. I mam nadzieję, że z jedną z was albo z dwoma, zależy, może zmienisz, wiesz, zdanie. Zobaczymy się w następnym roku szkolnym. <laughs> Dziękuję.
To jak masz na imię?
Nikodem.
Jak Ci się podoba nasza szkoła, Nikodem?
Bardzo.
A jakie lektury obstawiasz na egzaminie?
Pana Tadeusza.
Pan Tadeusz wydaje Ci się trudny, czy raczej taki łatwiejszy?
Trudny, raczej trudny.
A jeżeli chodzi o profil, to na jaki byś chciał iść?
Biznesowy.
O, fajnie, właśnie my mamy ten kierunek biznesowy bo tutaj do naszego liceum, tak?
Tak, raczej tak.
No to się cieszę. A interesujesz się jakimiś zajęciami takimi pozaszkolnymi, jakimś sportem, czymś, coś takiego?
Gram w koszykówkę.
No, myślę, u nas w szkole też chyba jest coś takiego, że można sobie pograć.
Tak.
Tak, także właśnie będziesz też mógł sobie coś tam pograć.
Mhm.
Także dziękuję Ci za wywiad, Nikodem.
Dobra.
Hejka, jak macie na imię?
Zuzia.
Oliwka.
Okej, Zuziu, Oliwko, z jakiej jesteście szkoły?
Perły.
Perły.
W której klasie?
Ósmej.
Ósmej.
Stresujecie się egzaminem?
Nie.
Trochę.
A wybrałyście już szkołę? Na jaki profil byście chciały iść?
Humanistyczne.
Ja jeszcze nie wiem.
To właśnie tutaj jest nasz humanistyczny kierunek. Jesteś zainteresowana naszą szkołą?
Tak.
Ja też jestem na humanistycznym i jestem w dziennikarskim, na dziennikarskim właśnie. I ja bardzo polecam. Oczywiście mamy tutaj naprawdę dużo rzeczy do roboty, ale takich dobrych i takich fajnie zajmujących głowę. I naprawdę polecam wybrać dziennikarski, bo jest naprawdę dużo, dużo zabawy.
I czym się takim interesujesz, bo z profilem humanistycznym ściśle wiąże się dziennikarstwo. Tutaj możesz robić dużo rzeczy, możesz pisać artykuły do gazety, możesz nagrywać wywiady na TikToka, podcasty właśnie, przeprowadzać wywiady na podcastach. Podoba Ci się któraś z tych rzeczy?
Pisanie artykułów.
No, ja jestem redaktor naczelną, to na pewno Cię wezmę do jakiegoś <laughs> felietonu, czegoś takiego. Także no cóż, cieszę się, że Was widzę i bardzo dziękuję Wam za wywiad.
Dziękujemy.
Supi!
Cześć, jak macie na imię?
Karolina.
Maja.
Franek.
Okej, Maja, Karolina i Franek. Albo na odwrót, <laughs> już nie patrzę. Dobra, słuchajcie, wy jesteście w ósmej klasie, w której szkole?
W Więckach.
Dobrze, rozumiem. Tutaj też słyszałam, że dziewczynka będzie w internacie, tak?
Tak.
Tutaj. Bardzo polecam, można wstawać o 7:40, mając na 8, ogarnąć się w 20 minut i sobie iść i nawet w nim całą minutę dojść do szkoły, do liceum. Także serdecznie polecam. Dobra, słuchajcie, jaki kierunek, tutaj profil się najbardziej Wam podoba w naszej szkole?
Biolchem.
Niekoniecznie nie oglądałam się, bo idę do innej szkoły, po prostu do innej miejscowości.
Okej, rozumiem. A Ty?
Wojskowo-sportowy.
Aha, wojskowo-sportowy. No słuchaj, powiem Ci tak, bardzo dużo WF-ów, wiem, bo moja przyjaciółka z pokoju jest też na policyjno-prawnym, tylko że to jest łączony kierunek razem z wojskową i oni mają tyle samo, oni mają razem lekcje. No i właśnie dużo jest WF-ów, naprawdę dużo. Lekcje mają czasami do 17 też nawet, ale nie jest źle, ogólnie ona nie jest wcale taka zmęczona. Tylko przesypia od rabanki czasami. Także dziękuję Wam bardzo za wywiad i zapraszam ponownie do naszej szkoły.
Więc przedstawcie się.
Laura?
Kinga.
Do jakiej szkoły uczęszczacie i do jakiej klasy?
Chodzimy do szkoły podstawowej w Węgielsztynie do siódmej klasy.
Tak. A, no tak. I wiecie, że jakby w następnym roku będziecie pisać egzamin ósmoklasisty i bardzo możliwe, że będziecie mieli czwarty przedmiot do napisania. I czy stresujecie się tym?
Tak.
Tak.
Okej. Ja też bym się stresowała, ale nie ma się czym stresować, akurat jak chodzi o egzamin. Okej. I do jakiej szkoły chciałybyście pójść? Na jaki profil?
Właśnie tutaj do liceum na profil dziennikarski.
Ja bym chciała tutaj na profil Biolchem.
Okej, zapraszamy, naprawdę. Z chęcią was przyjmiemy. I tak, ja będę wtedy już w drugiej klasie na dziennikarskim, więc zawsze można się do mnie podejść, tam się zapytać o wszystko. I tak, dziękujemy za wywiad. Przepraszam, w trzeciej klasie.
Cześć, jak masz na imię?
Zuzia.
Okej, Zuziu, z jakiej szkoły jesteś?
Z Pereł.
Ósmej klasa? Super, cieszę się. Czy jesteś zainteresowana naszą szkołą?
Tak.
Jeżeli chodzi o profil, no to jaki?
Policyjno-sportowy chyba?
Policyjno-prawny.
O.
Super kierunek, mam znajomą dobrą na tym kierunku. Mają czasami lekcje do 17, ale nie jest źle, jest bardzo fajnie, poza tym, że mają bardzo dużo WF-ów w tygodniu.
Mhm.
Ale ogólnie bardzo ta moja koleżanka jest zadowolona, jeżeli chodzi o profil policyjno-prawny. A jeżeli chodzi o takie zajęcia pozaszkolne, jakiś sport, coś takiego, czym się interesujesz?
No tak, nie wiem, w sumie kiedyś chodziłam na rolki, ale tak teraz no to wychodzę ze znajomymi.
No tak, bo ogólnie nasza szkoła ma do zaoferowania dużo takich zajęć pozalekcyjnych, jakimi są na przykład siatkówka i takie różne inne rzeczy.
Mhm.
Mamy też dużo jakichś takich klubów. Ogólnie ty na policyjno-prawnej kierunku będziesz miała zajęcia strzeleckie i będziesz strzelała z broni. Także też bardzo fajnie.
Mhm.
Ogólnie byłaś na strzelnicy dzisiaj już?
Tak.
I co, fajnie podobało ci się?
No tak.
Okej, rozumiem. Ale tak naprawdę to fajnie to jest strzelnica.
Mhm.
Dobrze, bardzo dziękuję Ci za wywiad.
Okej, więc przedstawcie się.
Blisko mikrofonu.
No, jestem Patrycja.
Jestem Magda.
Jestem Igor.
Okej, i z której szkoły jesteście, z której klasy?
Z ósmej klasy w Radziejach.
Ja też z ósmej klasy w razie.
Ósma klasa w jedynce w Węgorzewie.
Okej, świetnie. Niedługo macie egzaminy dosyć, no już zbliżają się tuż, tuż. Czy stresujecie się nimi? Jakie wyniki obstawiacie z nich i jaką lekturę myślicie, że będzie na tym głównym egzaminie?
Ja się nie stresuję, obstawiam około 90% i obstawiam pana Tadeusza albo Quo Vadis.
Ja się stresuję, ale dużo osób mi pomaga i mnie odstresowywuje, głównie właśnie z tego liceum. I obstawiam dobre wyniki. Nie wiem, co być jako lektura.
Nie stresuję się, stawiam na 70%, no i baladynę.
Balladyna? Ja miałam balladynę i ogólnie cieszyłam się bardzo z balladyny. I no, tak, dziękujemy za wywiad i tak.
Cześć, jak macie na imię?
Ja mam na imię Amelka.
A ty?
Weronika.
Też jestem Weronika. Miło cię poznać. Dobra, słuchajcie. To jest wywiad. Chciałabym z wami przeprowadzić wywiad. Jak już pewnie się domyślacie odnośnie tego, odnośnie wyboru szkoły. Jak podoba wam się w ogóle nasza szkoła?
Jest super. Podoba mi się, ale no, idę do innej szkoły w innym kierunku.
Do technikum?
Tak.
<laughs> No, technikum też jest bardzo fajne, też bardzo fajna szkoła. A ty?
Podoba mi się ta szkoła, ale pójdę do technikum.
Okej, rozumiem. Dziękuję za wywiad.
Okej, więc jak się nazywacie?
Róża.
Julia.
Julia.
Okej, świetnie. Do jakiej szkoły uczęszczacie i do której klasy?
W Pozezdrzu. Ósma.
Też w Pozezdrzu.
Ja z piątej, ale jestem z koleżankami.
Okej, świetnie. Mam nadzieję, że podobają Wam się nasze dni otwarte i że atmosfera Wam się też podoba. A dla koleżanek z ósmej klasy ja mam pytanie, czy stresujecie się egzaminem ósmoklasisty?
Trochę z języków, a tak to za bardzo nie.
Ja też język mam problem. Z matmy najbardziej to chyba.
Okej, świetnie. Ja też się stresowałam, ale tak naprawdę nie ma czym. Tym bardziej, że wy macie naprawdę mały rocznik, więc jak chodzi o dostanie się do szkoły, to naprawdę nie ma się czym stresować. Tak szczerze. I do jakiej szkoły planujecie się wybrać?
Ja właśnie tutaj, do Węgorzewa, właśnie do liceum.
Ja dalej mam problem i nie wiem.
Okej, my oczywiście zapraszamy tutaj do nas. Nasze drzwi są zawsze otwarte dla nowych uczniów. I tak, i jeszcze jedno pytanie, ale tym razem do młodszej koleżanki. Nie wiem, jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole? Co lubisz robić?
W sumie to mój ulubiony przedmiot to jest język polski.
Okej, ja też bardzo lubię język polski i uczy mnie naprawdę bardzo fajna pani, która też zajmuje się naszym klubem dziennikarskim i też nadzoruje nasz podcast, to jest naprawdę cudowna kobieta. I tak, dziękujemy za wywiad.
Hej, jak macie na imię?
Zuzia.
Dariusz.
Okej, Zuzia, Dariusz. Wybieracie się tutaj do naszej szkoły?
Zapewne tak.
Jeszcze nie wiem.
Jaki profil wam się najbardziej podoba?
Biolchem.
Jeszcze nie wiem.
Okej, tutaj chłopak to może jakiś, nie wiem, sportowiec, może coś tam, nie wiem, wojskowo-sportowy, policyjno-prawny, coś tam, coś. Dużo WF-ów w tygodniu. Dobrze, to w takim razie, no, dziękuję za wywiad i życzę wam miłego dnia.
Okej, więc przedstawcie się.
Jestem Kasia.
Jestem Ola.
Okej, do jakiej szkoły chodzicie i do której klasy?
Do Peru w ósmej.
Dopiero w ósmej.
Okej, świetnie. Więc w tym roku piszecie swój egzamin ósmoklasisty. Czy stresujecie się nim?
Bardzo.
Trochę tak.
Tak szczerze, to nie ma czym się stresować. Tym bardziej, że wasz rocznik jest naprawdę mały i po prostu nie będzie problemu akurat z dostaniem się do szkoły. Więc tak. A jaki jest wasz ulubiony przedmiot? W jaki jakby profil celujecie? My tutaj mamy dosyć duży wybór w naszej szkole.
Chyba polski.
Historia chyba.
O, ja rozszerzam i polski historię na dziennikarskim. Bardzo polecam. Generalnie to dziennikarski jest też bardzo fajnym profilem. Nasz klub dziennikarski prowadzi naprawdę fajna pani i naprawdę dużo można się na nim nauczyć. Też takich praktycznych rzeczy i obsługujemy też na przykład Instagram sami. W sensie nie sami, a z nadzorem, ale oczywiście piszemy też jakby opisy, ogólnie dużo się tam udzielamy, więc wszystko to też robią uczniowie, co jest też, nadaje oczywiście ten fajny, taki fajną atmosferę do całej szkoły. I z chęcią was tu przyjmiemy, jeżeli się tu wybieracie. A wybieracie się?
Raczej nie.
Nie.
Oj, dobrze. A gdzie się wybieracie?
Do Giżycka.
Do Giżycka.
Okej. Ja wam życzę powodzenia, a jeśli zmienicie zdanie, to oczywiście <laughs> drzwi szkoły są otwarte. Okej, więc przedstaw się.
Radosław Borys.
Okej, i z jakiej klasy jesteś? Z jakiej szkoły?
Klasa siódma z Węgielsztyna.
O, jesteś w klasie siódmej, więc za rok będziesz pisać egzaminy. I czy stresujesz się tym, że prawdopodobnie będziesz pisał 4 przedmioty zamiast 3?
Nie.
O, to świetnie. A stresujesz się nową szkołą, jakby nowymi ludźmi za te 2 lata? Chociaż <laughs> nie ma się co stresować tak wcześnie, ale no, takie pytanie.
Nie.
O, dobra, świetnie. Dziękuję za wywiad. Okej, to już koniec naszego wywiadu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i jeśli chcecie więcej tego typu wywiadów, tego typu właśnie filmów, podcastów, to dajcie nam znać, a my postaramy się coś zrobić w tym kierunku.
Mam nadzieję, że ósmoklasiści, którzy, mam nadzieję, obejrzą ten podcast, dowiedzieli się różnych rzeczy ważnych, jeżeli chodzi o wybór nowej szkoły. Ja też tutaj powiem, jakie mamy kierunki, bo mamy dziennikarsko-społeczny, akademicki, medyczny, biznesowy, wojskowy, sportowy i jakie jeszcze? To chyba wszystkie. Generalnie nasza szkoła jest naprawdę fajna i uważam, że warto złożyć swoje papiery tutaj u nas. Zawsze mamy też internat obok. I no co mam powiedzieć? Zapraszam i dziękuję za oglądanie podcastu.